NewsFlash, czyli wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain i tylko 5 minut, także bez zbędnej zwłoki zaczynamy! Na początku, słuchajcie, Tomasz Sawczak, Bitcoin.org, Estonia cofnęła 500 licencji dla firm kryptowalutowych. To ostatnio było głośno, mówiłem o tym na live'ie. Według Bloomberga jest to około 30% całkowitej liczby firm działających w kraju. Nie dotyczy, z tego co wiem, to giełdy bitbay, także spokojnie. Przechodzimy sobie dalej. Kryptowaluty w Chinach. Banki deklarują, że nie będą blokować kont inwestorom BTC. Kupowanie kryptowalut w Chinach legalne? Takie pytanie zadaje Jacek Walewski. Słuchajcie, świetna informacja, jak starczy mi czasu, to powiem o tym w podsumowaniu, a jak nie, to już w Kryptonewsach Live wieczorem. Przechodzimy dalej. Cena bitcoina spada poniżej 9000 ze względu na to, iż na futuresach na tradycyjne akcje są straty. Przechodzimy sobie dalej, no ale oczywiście wzrosło do 934 już jest. Współtwórca Baseline twierdzi, że krypto są w epoce przed CompuServe. CompuServe to jest taki serwis, z tego co pamiętam, i to są bardzo wczesne dni. Są 15-20 lat przed jakimś znaczącą adopcją. Przechodzimy sobie dalej. Ripple rozwinie swoją on-demand liquidity na Brazylię w bardzo niedługim czasie. Ogłosił to oczywiście szef globalnej bankowości w Ripple. Przechodzimy sobie dalej. Platforma lendingowa Compound będzie rozsyłać swoje tokeny COMP do wszystkich użytkowników tego właśnie protokołu DeFi. Przechodzimy dalej. Kryptoban w Indiach, o którym głośno i wyraźnie mówią wszyscy, może być przesadzony. Tak mówią profesjonaliści z tego przemysłu i ja się tutaj całkowicie zgadzam. Też mówiłem o tym wczoraj w Kryptowalutowej Niedzieli. Przechodzimy sobie dalej. Jak branża filmów dla dorosłych zmienia się podczas koronawirusa i wielu, wielu <laughs> performance aktorów i aktorek staje się świadomymi, jeśli chodzi o bitcoina. Przechodzimy sobie dalej. Właśnie uruchomiony Ziglu chce stworzyć kupowanie kryptowalut debilnie prostym. To jest oczywiście firma z UK. Uruchomiła i zebrała w rundzie seedowej 6,6 miliona dolarów. Przechodzimy sobie dalej. Zarządzający aktywami Wilshire Phoenix złożył wniosek o uruchomienie nowego funduszu inwestycyjnego, takiego tego Bitcoin Investment Trust. I co na to zwolennicy Bitcoin SV?
Craig Rak już Wam dzisiaj mówić pozwolenie dał. Przechodzimy sobie dalej. Tytan z branży mediów z ponad 144 milionami czytelników będzie testować wspierane przez Ripple Coil, jeśli chodzi o monetyzację w sieci. To jest oczywiście Condé Nast, czy nie wiem, jak to się czyta. Przechodzimy sobie dalej. Samochód pana Jamie'ego uległ wypadkowi i wszystko skończyło się transakcją na Bitcoinie. Chodzi oczywiście, że sprawca nie chciał oczywiście wzywać policji. Przechodzimy sobie dalej. Jest już ponad 3 miliony bitcoinowych portfeli, które mają ponad 0,1 BTC. To jest oczywiście detaliczna akumulacja. A coś mi się tutaj zblokowało. Przechodzimy sobie dalej. Południowo-koreańscy akademicy twierdzą, że Bitcoin jest ryzykowny, lecz nagradzający. Jest to tego typu inwestycja, a rynki finansowe zamieniają się w kasyno. <laughs> Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, chińscy deweloperzy budują Web3 Trojan Horse na Twitterze i Facebooku. Uważajcie na swoje dane. Przechodzimy sobie dalej. Transakcje Bitcoina, opłaty transakcyjne na Bitcoinie spadły o 89% w przeciągu jednego miesiąca, co kopalnie przestały ściemniać. I do ostatniego newsa przechodzimy. Uważajcie na to, to już o tym też na Twitterze publikowałem. Uważajcie na swój portfel Wasabi, jeżeli używacie Trezora. Ostatnio znaleziono buga w portfelach, który może zablokować użytkowników z dostępu do swoich bitcoinów, także nie aktualizujcie. To jest dopiero fuck up. I jak tu można mówić o mainstreamowej adopcji? Przechodzimy sobie do podsumowania. Zostało parę sekund. Słuchajcie, wczoraj była kryptowalutowa niedziela z Mike'iem, była Loriana, był Rafał Kiełbus, był X-Grosz, niestety inni się nie pojawili. No cóż począć, Bartek nie mógł, Kowal tworzy Kowalski Token Vision i tak dalej. Dzisiaj oczywiście Crypto News Light jak zwykle o 20 albo gdzieś tam w tych okolicach. I zasadniczo na dzisiaj to tyle. Witam w nowym tygodniu. Zobaczymy, co na rynku. Życzę wzrostów, życzę zysków. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu.